Cześć. Dzisiaj planuję poświęcić trochę czasu mojemu daktylowcowi. Niedługo przyjdzie czas okrywania, a wcześniej dobrze byłoby wokół niego oplewić. No i przyciąć nadmiar tych e, starych liści, które już kładą się na ziemię. I później mam jeszcze chyba jeden plan do wykonania tutaj przy nim. Zacznę od przycięcia liści. O, jeszcze z tyłu. Ten też tutaj zachodzi na berberysa. Nie wiem, no na razie zostawię go. Ten się kładzie. Ten złamany. O, i jeszcze dalej są. O, kurczę, tego nie chciałem, ale go przyciechałem. O. Dobra. Ile liści wycią- wyciąłem, zaraz policzę. Cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście liści wyciąłem. A i tak jeszcze jest gęsty. O, liście chyba prze, przypuszczę przez rozdrabniacz i będą jako ściółka. Teraz zabiorę się za plewienie. No teraz ładnie widać cały pieniek. Postanowiłem usunąć daktylowcowi styropian, którym, którym był obłożony dookoła w ziemi. Wycinam po kawałku. Wyłożone było z wewnątrz folią kubełkową. Z wierzchu dawałem siatkę na krety, przeciw kretom. O, ale tu widać, zobaczcie, korzeń, korzeń daktylowca przebił się przez folię kubełkową. A i tutaj wyszedł przez styropian. No i teraz zobaczcie, jak wygląda bryła korzeniowa, która utworzyła się tutaj za tym styropianem. Robiło się tutaj już ciasno. O, pełno korzeni. Daktylowiec rośnie tutaj już od wiosny, od dwa tysiące osiemnastego roku. Czyli ma za sobą już osiemnasty, dziewiętnasty, dwudziesty, dwudziesty pierwszy, dwudziesty drugi i dwudziesty trzeci. Sześć sezonów letnich. Sześć sezonów letnich. No i przy, przyszłej wiosny w maju jakoś minie yy, pełne sześć lat, od kiedy tutaj rośnie.
Masa korzeni. Coraz bardziej jest tutaj ściśnięty w tym styropianie, a tam jest w, w środku, ma rurki, które są z ciepłą wodą dogrzewane takie. Dogrzewany jest od gruntu. No i to wszystko już tam się robiło mu zbyt ściśnięte. No i właśnie z obawy przed tym, że będzie się tam przegrzewał, że to wszystko tam się będzie kumulowało, to ciepło w zbitej masie korzeni. Także uznałem, że jednak usunę tą, ten styropian. No a poza tym zimy nie są takie srogie, jak na jakie się przygotowywałem tutaj. Ostatnie zimy są bardzo łagodne, także styropian nie jest potrzebny. A jeszcze przy okazji zobaczcie, w jakiej ziemi on tutaj rośnie. Ziemia, suchy piach, a pada od paru dni. Piach suchy, żółty. O, także niepotrzebna jest mu jakaś dobra ziemia. No fakt, fakt faktem, że zawsze wiosną tam mu podsypuję tutaj po wierzchu jakiejś ziemi trochę lepszej. Jakiegoś tam obornika czasem też się sypnie wiosną. No ale ogólnie rośnie w takim piachu, w takim odzie. Gruzowiska dużo jest tutaj jakiegoś różnego po dawnych remontach domu. Także taka ogólnie ziemia nieciekawa. Ale palmy rosną. Dobra, ja biorę się dalej za obdzieranie go z tego styropianu. Głębiej, poniżej styropianu już widać, jak korzenie rozchodzą się na boki. A takie korzenie o grubości ponad centymetra idą w poziomie na boki. Tutaj z tej strony ładnie widać grube korzenie.
No widać, że ma suchutko. Przez styropian, przez ten styropian wilgoć, taka wilgoć gruntowa nie dochodzi do tych korzeni. Bardzo sucho ma. No widać, że tam dawałem jeszcze wtedy jakiś keramzyt do ziemi przy sadzeniu go. No i ogólnie tam była no, ziemia taka kupna dawana z worka. No, ale teraz będzie miał luz. Pełna swoboda. No, połowa jest odsłonięta. I teraz będę obkopywał drugą połowę i już jednocześnie będę sypał ziemię tutaj w to miejsce. Dlatego, że ładna hałda ziemi powstała, żeby obkopać ten styropian. No ale jak widać, jeszcze parę lat i, i pień tego daktylowca byłby, byłby miał taką średnicę jak cała ta obwódka ze styropianu. I byłoby coraz gorzej. Palma by się ściskała i by się gotowała w środku. Dobra, na tym będę kończył. Robi się ciemno, także dalszych etapów już chyba nie nagram. No ale w każdym bądź razie daktylowiec będzie uwolniony. Jak się uda, to jeszcze uwolnię w tym roku w Waszyngtonie robustę, tą jedną mniejszą, no ale już też ma około prawie ze trzy metry może mieć, albo i więcej. No i tutaj tą ponad już chyba pięciometrową w Waszyngtonie też. One też mają styropian. I prawdopodobnie ten styropian obkopie się dookoła i może z wierzchu zostawię trochę jakąś warstwę dwudziestocentymetrową, dlatego że tutaj jest budka troszeczkę mniej obszerna niż u daktylowca, ale z spodu może wydłubię, wydłubię większe tam jakieś kawałki tego styropianu, żeby ona mogła sobie korzeniami rozejść się na boki.
Waszyngtonia. No, będę, <laughs> postaram się ją zmierzyć jeszcze przed przykrywaniem jakoś. Wielka, ponad pięć metrów już ma. W tamtym roku miała pięć metrów. Dobra. Aha, w tym roku też uwolniłem ze styropianu tą kordyinę Red Star. No, już ma z metr osiemdziesiąt wysokości. Ładnie rośnie. W tym roku wypuściła nawet yy, taki tutaj rozgałęzienie na dole. O, ładne. No. Dobra, to by było na tyle. No jeszcze tutaj planuję, nie wiem co zrobię z tą agawą, która też tutaj zimuje już kilka zim. No ale jakieś efekty są takie średnio ciekawe. Jak wcześniej była duża już, ogromna, tak później zaczęła się, od kiedy rośnie w tym, w, w gruncie, zaczęła się tak rozkrzewiać i teraz jest, jest z niej taki gąszcz, gąszcz różny, gąszcz agaw. Rozkrzaczona jest taka i no nie wiem, czy to warto ją tutaj trzymać. E, utrudnia to tutaj jakąś pielęgnację. Kosiarką ciężko wejść, wjechać. A zaraz tutaj obok znowu rośnie e, e, Wagnerianus. A jakby nie było tej agawy, no to byłoby tutaj łatwiej. O, jeszcze jakby nie było tutaj tej juki zwykłej takiej, no to już całkiem by był tutaj komfort. No i zlikwiduję chyba tutaj ten, miałem taki skalniaczek malutki, ale już zarósł chwastami. Nie dało się tego ogarnąć. Także usunę to wszystko i tutaj będzie można już sobie wjeżdżać nawet kosiarką, traktorkiem chyba. Będzie łatwiej. Za dużo zakamarków natworzyłem i, i ciężko jest wjechać wszędzie kosiarką. Nawet nie da się wjechać taką zwykłą kosiareczką pchaną. Dobra, to by było na tyle. Walczę dalej z tym daktylowcem. No, dobrze, że się za niego wziąłem dzisiaj. Na razie.